Wraz z nową kadencją władz samorządowych kolejny etap prac rozpoczęła nowo wybrana Młodzieżowa Rada Miasta. Droga do Młodzieżowej Rady Miasta zaczęła się jesienią.
No, do wzięcia udziału w wyborach zachęciła mnie pani. No, a później mnie wybrali i trafiłem do rady. Musiałem tylko przekonać kolegów, żeby na mnie zagłosowali. No, wybory były tutaj w szkole na sali.
No, pani rozdawała nam listy i jakoś tak uznałam, że nie mam co robić, więc wzięłam sobie taką listę, zebrałam głosy. No i jakoś tak się stało, że trafiłam tam.
Zbierałam podpisy, każdy z nas dostawał kartki i musieliśmy zbierać dwie kartki podpisów i po prostu chodziliśmy od osoby do osoby, którą znaliśmy i po prostu jeżeli chcieli na nas zagłosować, to podpisywali się.
Po wyborach ostateczny skład Młodzieżowej Rady Miejskiej w Siewierzu przedstawia się następująco. Uczniowie z zespołu szkół w Siewierzu to Magdalena Błach, Marta Gryczka, Marta Jędrzejczyk, Kamila Kryczek, Adrian Magiera, Katarzyna Mostowska, Karolina Szmajdzińska, Natalia Waloch i Dominika Woźniak. Uczniowie ze szkoły podstawowej numer dwa w Siewierzu to Daniel Lubiński. Z zespołu szkół w Brudzowicach Bartosz Brzyski, Oliwia Lubas i Bartosz Polak. Z zespołu szkolno-przedszkolnego w Żelisławicach Kaja Kurzeja, Jakub Szczepańczyk, Zuzanna Szczepańczyk, Milena Żyszkowska. Z zespołu szkolno-przedszkolnego w Wojkowicach Kościelnych Aleksandra Chylak, Patryk Filipczyk, Sara Gawor, Mateusz Olszewski i Szymon Zając.
W listopadzie były wybory, odbyła się na początku, na, na początku stycznia odbyła się pierwsza sesja, jest wybrane prezydium.
Na pierwszej radzie wybraliśmy przewodniczącego, zastępcę i sekretarza.
Przewodniczącym został Patryk Filipczyk, wiceprzewodniczącymi Kamila Kryczek i Kaja Kurzeja, a sekretarzem wybrano Karolinę Szmajdzińską. Tę Młodzieżową Radę Miasta czeka wiele ciekawych zadań.
Często zdarza się tak, że zapał jest na początku, a potem nawet na jakieś umówione spotkania przychodzą mniej chętniej. Zobaczymy. Ja cały czas mam, na, mam nadzieję, że to się rozkręci, ponieważ po to, po to jest to zrobione, żeby dzieci się nauczyły i głosować i, i, i takich podstaw demokracji. Mamy nadzieję, że to się w końcu rozkręci. Wszystko zależy od tego, jakie te dzieci są. My nie mamy wpływu na to, jakie dzieci są wybrane, z jakiego wieku. Jeżeli to są bardzo małe dzieci, one nie mają jeszcze takich, takiej jakby potrzeby, takich, takich, nie są przyzwyczajone do takiego działania społecznego, ale po to jest ta Młodzieżowa Rada, żeby się tego nauczyli. Teraz te osoby, które są wybrane, są osobami też na przykład z gimnazjum, więc są to już starsze osoby, więc mam nadzieję, że będą mieli dużo pomysłów.
Dać jakieś nowe pomysły burmistrzowi.
Żeby powiedzmy jakiś basen zrobił czy coś takiego.
Chciałabym zaproponować, żeby też e, niektóre wyjazdy ze szkoły były bezpłatne, żeby ktoś nam też fundował, bo niektórzy na przykład, mam taką koleżankę w klasie, która na przykład nie rzuca pieniędzmi, bo ich tak po prostu nie ma i na niektóre wycieczki nie może jeździć, ale jak jej się uda, to jej naprawdę że pomogę, bo to jest najlepsza moja przyjaciółka. I też fajnie by było, żeby wszyscy mogli jechać. No i żeby nam dodali na przykład jakieś automaty, bo czasami sklepik jest otwierany później, a czasami jest zamykany wcześniej i też tak jak chce się komuś pić, a herbaty nie ma na dole, to po prostu byśmy sobie podchodzili i sobie wrzucali jakieś drobniaki i byśmy mieli picie i batony.
Na następnym spotkaniu będziemy opracowywać dokumentację i statuty.
Planujemy spotkanie z prezydium i ustalimy harmonogram pracy na najbliższe miesiące.
To dopiero początek działań na etapie organizacyjnym.
Nie no, to są moje takie e, wnioski z obserwacji, bo właśnie ja tak sobie ostatnio myślałam, co by się nam przydało i w ogóle.
<laughs> Myślę, że będę pytał kolegów o to, co zrobimy. Będziemy tam działać przez następne dwa lata.
W Młodzieżowej Radzie Miasta są też tacy, którzy od samego początku wiedzą, po co się tam znaleźli.
No ja sama, bo ja albo właśnie chcę zostać modelką, albo charakteryzatorką, albo chciałabym być przewodniczącą. W piątej klasie byłam przewodniczącą podstawówki. No chciałabym być kolejny, na przykład chciałabym iść tak stopniowo, najpierw sekretarz, później wiceprzewodniczący i wiceprzewodnicząca mi w sumie starczy, ale jakbym dotarła na przewodniczącego, to by też było dobrze.
Dokonania poprzednich kadencji poświadczają, że uczniowie chętnie podejmują wyzwanie, by aktywnie uczestniczyć w rozwoju miasta i gminy Siewierz.
Podobała mi się praca w Młodzieżowej Radzie Miasta. Można było zgłaszać swoje pomysły, które potem były <clears throat> głosowane. Czy to jest dobry pomysł, czy, czy zły pomysł. Dużo było pomysłów różnych i już nie wiem, które były realizowane, ale wiem, że z kilka przynajmniej. Czasami chodziłem i kolegów się pytałem, co można by było zmienić tutaj w Siewierzu i z własnych doświadczeń też, co można by tutaj postawić, żeby było ciekawiej. Myślę, że tak, jest to prestiż i wyróżnienie, ale jest także odpowiedzialnością za innych uczniów, którzy chcieliby coś wprowadzić, jakieś innowacje i mają kolegę, który może zaproponować takie pomysły.
No to już jest to pewnego rodzaju wyróżnienie.
No czuję, że jestem jednym członkiem, który jest ważny i który ma też swój głos, że jak coś powiem, to to weźmie się też pod uwagę, nie traktuje mnie się jak dziecko, jak niektórzy ludzie i po prostu moje głosy są też ważne.
Praca w Radzie będzie z pewnością ciekawym doświadczeniem i pomoże zdobyć nowe umiejętności, które zaprocentują w dorosłym życiu. Poza tym przyczynią się do zwiększenia aktywności młodych i kreatywnych ludzi w gminie Siewierz.